Hej, witam was w pierwszym odcinku z FIFA 13 Ultimate Team. Próbowałem to nagrać Frapsem na innej przeglądarce, ale pisało, że nie mam jakiegoś tam czegoś tam, nie wiem. No więc mamy dwa składy. <clears throat> Brazil skład. Tak się prezentuje. Genialny, nie? Jest jeden zawodnik, jest plus. Ale to będzie złoty skład. I mamy też hiszpański. <clears throat> Jako już miałem FIFA 12 wcześniej, to dostałem 3 dodatkowe paczki do otwarcia. Mamy taki skład. Lewe skrzydło Sorius Sam, środek Oliveira, prawe skrzydło Downing, lewa pomoc Żeranow, środkowa pomoc Didavi, <coughs> prawa pomoc Valdivia, lewa obrona Diaz, środek Amedik z Ecksteitą i Kelly na prawej obronie i w bramce Fabricio. Oczywiście cały skład zostanie wymieniony, cały. Bez wyjątku, to ma być cały złoty skład hiszpański. Czyli Xavi, Iniesta. Na początku będą strasznie drodzy. <clears throat> Dostałem dzisiaj 1000 monet. Nagrałem wcześniej odcinek i otworzyłem przy was paczkę. Ale nic nie było widać. Mogę wam nawet pokazać to nagranie. No zobaczcie, to pisało na początku.
Hej, cześć. Straszne.
Jak coś, jestem chory. <clears throat> I taki był cały odcinek, tylko z moim gadaniem i z takim logiem futa.
Nagrania.
<clears throat> Przepraszam, ale jestem chory, przeziębiony, nie wiem, jak to można nazwać. Będę was po każdym kasłaniu przepraszał. A gdyby tak na full screenie. Nie wiem, czy nagrywa, ale za mała rozdzielczość, więc Wróćmy do tej. O, nawet idealnie to ustawiłem prawie. Niedługo <clears throat> pojawi się odcinek z PSA 13. Myślę, że za tydzień będzie. Od, no nie wiem, tak we wtorek, poniedziałek. Postaram się to od razu wrzucić. No, mamy 3,5 gwiazdkowy skład. Chemię, czyli zgranie 42. Ocena 72 w punktach. Mamy Sissoko. On będzie za Kelly'ego wchodził czasem. Bo Sissoko jest dobry. Ja to wiem. Gram sobie <clears throat> karierę Arsenalem i go kupiłem. Zahorski na ławce. <clears throat> Staram się <clears throat> porobić to, co w tamtym odcinku, tak mniej więcej. Szkoda, że już znam odpowiedź. <clears throat> Szukamy ligi angielskiej. Może Pro League? Nie. Bo nie mogłem znaleźć przez cały odcinek. Może nie przez cały odcinek. O, Barclays Premier League jest. United. Szkoda, że mnie nie stać. <clears throat> Najtańszy strój. Chyba. <clears throat> No, ten jest najtańszy jednak. Ludziom już się takie fajne kity trafiły. Naprawdę trzeba mieć szczęście. <clears throat> Może zobaczę Barcelony. Nie przepadam za Barceloną, ale mógłbym kupić. Realu Madryt są tańsze. <clears throat> Dużo tańsze. Kurde, kupiłbym. Szkoda, że nie można wziąć kredytu. <coughs> Przepraszam, ale ciągle ten kaszel mnie dobija. Friends, szkoda, że jeszcze nie możemy sobie porównać. <clears throat> Ja nawet nie mieszczę się, bo no nie wiem, ale ten klub, szkoda, że nie można go obejrzeć. Można zobaczyć staty. <clears throat> Są lepsi. Też we wrześniu zaczął grać. Wszyscy zaczęli <clears throat> praktycznie. W sierpniu chyba jeszcze nie było tej <clears throat> aplikacji. Otworzyłbym jeszcze jedną. Właśnie pokażę wam, co się trafiło wtedy w paczce. Tak mniej więcej, bo ja nie pamiętam. To się trafiło. To się trafiło. Ta piłka się trafiła. I chyba to się jeszcze trafiło. Nie wiem. Nie ogarniam, to jest srebrne, nie? Adidas Glider i Adidas MLS Prime. Mi się bardziej ta Prime podoba. Jak na razie. Jak tylko zakupię <clears throat> FIFA 13, to od razu zaczynam kręcić z FIFA, już FIFA, wiecie. Takiej FIFA. Naprawdę ten herb mi się tak podoba. Kurde, na Firefoxie można było przewijać kółkiem od myszki. No nic. <clears throat> Mamy dwóch z Liverpoolu.
Chętnie bym zrobił tak, ale... <clears throat> Mamy kogoś pod tą formację? Prócz jego? Tak, lewego obrońca. Ja go dzisiaj zakupiłem <clears throat> za 400 monet. To miał być taki szmaciany skład na początek, a jest naprawdę dobry. Tak więc <clears throat> poszukamy jeszcze stadionu złotego. Juventus? Wembley. Kurde, <laughs> kupiłbym. <clears throat> Stamford Bridge. Kurde. Takie ładne stadiony. Stadion Olimpik. O ja. San Siro, kurde. Takie zawaliste stadiony ludzie mają i je sprzedają. <clears throat> Amsterdam Arena. Kurde, dużo tych Etihadów, czy jakoś tak. O właśnie tych jest dużo. Emirates Stadium. O. Kurde, szkoda, że mnie nawet nie stać. <clears throat> Kurde. Old Trafford, kurde. Kupiłbym. Taką mam chęć, ale takie to drogie. Co to jest? <clears throat> Allianz Arena. Szkoda, że nie ma Pepsi Areny. <laughs> Może jest w Silverze. Pepsi Arena. Szkoda, że nie można wpisać po prostu nazwy. Wpisałbym po prostu Pepsi Arena.
Brązowy. Kurde. O, mam taki Aloha Park. Yeah! <coughs> Już nie chce mi się. Przepraszam za te kasłanie, bo... Ale alochów. Lol. To są same Europarki, Town Parki, Sanderson Parki. Same parki. O, stadion Nether. Nareszcie jakiś stadion, a nie park. Bo to wszystko to park. Tylko błyszczące się nie są parkiem. Ja nie mogę. Ten kaszel mnie wykończy. Można zmienić nazwę. Nie wiem, czy tak było, ale... Brazil Squad. Jak wam się chce, to powiedzcie lepszą nazwę. Ja jeszcze pomyślę. Zrobię cięcie. Pomyślę i wam powiem. Witam was, ale nie mam pomysłu. Nie. La Furia Brasil miałem napisać. La Furia Brasil. <laughs> Może tak. <laughs> Tak go mogę nazwać. <laughs> Nie no. <clears throat> Przecież żartuję.
Może być? Dla mnie może. Nie mogę się doczekać, kiedy zagram tym składem po prostu. Jeszcze popatrzyłbym inne formacje, ale nie chce mi się. A. Zaselektujemy ten skład. I tutaj będzie <clears throat> Neymar. Z Neymarem albo Pato. Robinho. Przykładowo. Ronaldinho. Wiem, że gdzieś w obronie będzie Alves. Tyle wiem. No nic. To byłoby na tyle w tym odcinku, ponieważ odcinek ma już ponad 17 minut. <coughs> Tak więc do usłyszenia w kolejnym odcinku. Prawdopodobnie jutro będę starał się na bieżąco wrzucać odcinki z tej FIFA <clears throat> codziennie. Jutro może otworzymy paczkę. Kto wie, może dostanę kasę? A może dostanę paczkę? Hmm? No nic, tak więc mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się. <clears throat> I do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że uda nam się po paru odcinkach, a raczej mi, utworzyć skład idealny. <clears throat> Czyli cały z Hiszpanii. Na środku gdzieś wiem, że będę starał się o Piqué, Puyola, Villa, Casillasa lub De Gea. <clears throat> Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Już nie będę wam zanudzał. Cześć!